Historia Unii Europejskiej. Oczywiście Europa zawsze była podzielona na wiele krajów, które no nie zawsze ze sobą się dogadywały. Te konflikty były często dosyć mocne i wyniszczające. Duży przełom był oczywiście po drugiej wojnie światowej, kiedy to postanowiono oczywiście w Europie Zachodniej stworzyć taki wspólny organizm, chociaż na początku to były próby, żeby troszkę przeciwstawić się tym możliwym konfliktom oraz zagrożeniom ze strony państw wschodnich, które też wtedy były czymś bardzo realnym, jeśli chodzi o zagrożenia i czymś, co mogło spowodować, że te idee zjednoczenia, wspólnego rozwoju są czymś bardzo perspektywicznym i potrzebnym. Początek historii Unii Europejskiej to traktat paryski, podpisany osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to postanowiono o powstaniu Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali. Założycielami byli Belgowie, a raczej Belgia, Francja, Holandia, Luksemburg, R F N i Włochy. Natomiast Wielka Brytania nie skorzystała z zaproszenia i nie przystąpiła do układu. W Europejskiej Wspólnocie Węgla i Stali chodziło o to, żeby wspólnie zarządzać węglem, stalą, żelazem, tak żeby na tym polu nie dochodziło do konfliktów, żeby te kraje, które oczywiście posiadają różne zasoby, różne możliwości, współpracowały w tej materii, a nie żeby dochodziło do konfliktów spowodowanych tymi materiałami. Ale oczywiście dążono, część dążyła do dalszego zacieśnienia współpracy, żeby obejmowała ona kolejne ważne elementy, takie jak energetyka atomowa, rolnictwo, transport i inne. Dalsze prace doprowadziły do przyjęcia rezolucji z Messyny, od której odcięła się jednak Francja. Więc prace trwały dalej i dotyczyły dwóch głównych elementów: energii atomowej oraz wspólnoty gospodarczej. Rezultatem były dwa traktaty rzymskie, które zostały podpisane dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Dzięki nim powstała Europejska Wspólnota Gospodarcza, czyli E W G, oraz Europejska Wspólnota Energii Atomowej, czyli Euroatom. A powstały, czy zaczęły działać one w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Więc istniały już trzy wspólnoty. Europejska Wspólnota Węgla i Stali, Europejska Wspólnota Gospodarcza oraz Europejska Wspólnota Energii Atomowej. I jeśli chodzi o te trzy wspólnoty, na początku tylko Trybunał Sprawiedliwości i Zgromadzenie Parlamentarne było wspólne. Dlatego postanowiono bardziej zintegrować te trzy wspólnoty, żeby mogły w taki bardziej skuteczny sposób ze sobą współistnieć, no i oczywiście, żeby nie rozrosły się i nie wypełniały różnych celi. I rezultatem tych prac było to, że pierwszego lipca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku wszedł w życie traktat fuzyjny i stworzono Komisję Wspólnot Europejskich i jedną Radę Ministrów. Skuteczne działania, to jak działały te wspólnoty, jakie dawały możliwości, spowodowało, zachęciło innych do dołączenia się. I tak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Wielka Brytania, Dania oraz Irlandia przystępują do tych wspólnot. Jednak zauważono, że lepiej współuczestniczyć w nich, że daje to odpowiednie korzyści. Następnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku do Europejskiej Wspólnoty Gospodarczej przystępuje Grecja. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku następuje jednak pierwsze wystąpienie, czyli wychodzi Grenlandia, która jest oczywiście autonomiczną częścią Danii. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przystępuje Hiszpania i Portugalia. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty to oczywiście zjednoczenie Niemiec i w skład Unii wchodzą tereny byłej Niemieckiej Republiki Demokratycznej. I oczywiście rozpoczyna się okres, można powiedzieć, próby wyrównania tych terenów do reszty Niemiec. W tysiąc, ale cofnijmy się jeszcze, ponieważ w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku dochodzi do podpisania traktatu z Schengen, w Schengen, czyli Francja, R F N, kraje Beneluxu tworzą taką przestrzeń, która ułatwia obywatelom przekraczanie granic. Oczywiście traktat w Schengen z biegiem czasu rozszerza się o inne miejsca i obecnie możemy te granice przekraczać w taki fajny sposób. Wydaje się, że ich w ogóle nie przekraczając. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty to kolejne rozszerzenie i w skład wchodzi Austria, Szwecja i Finlandia. Wcześniej, bo siódmego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku podpisano traktat z Maastricht, czyli traktat o Unii Europejskiej. Dzięki czemu pierwszego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku powstaje Unia Europejska. Choć pamiętajmy, że nie zlikwidowano jeszcze wspólnot, to dalsze, następuje dalszy postęp w łączeniu się w Unii Walutowej i Gospodarczej. Czyli można powiedzieć, że Unia Europejska rozpoczęła się stosunkowo niedawno, ale to można <laughs> powiedzieć, że ta nazwa, nadanie nazwy jako Unii Europejskiej było niedawno, ponieważ te wspólnoty są już od bardzo dawna. drugiego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku to traktat amsterdamski, czyli modyfikacja i rozszerzenie traktatu z Maastricht. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku rozpoczyna się działanie strefy euro. Na początku kilka krajów, ale jak doskonale wiemy, z biegiem czasu do strefy euro dołączają się kolejne kraje. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące pierwszego roku to tak zwany traktat nicejski, czyli przygotowanie się do kolejnego rozszerzenia Unii Europejskiej o państwa z Europy Środkowo-Wschodniej i Wschodniej. To też proklamowanie Karty Praw Podstawowych Unii Europejskiej. No i pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, moment dla nas bardzo ważny, rozszerzenie Unii o nas, o Polskę, ale też o Estonię, Łotwę, Litwę, Czechy, Słowację, Węgry, Słowenię, Maltę, Cypr. A pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego roku dołącza do nas jeszcze Bułgaria i Rumunia. trzynastego grudnia dwa tysiące siódmego roku podpisanie traktatu lizbońskiego, który wchodzi w życie pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku. pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku do Unii dołącza Chorwacja, ale rok wcześniej, bo w dwa tysiące dwunastym roku Unia Europejska otrzymuje pokojową Nagrodę Nobla. A dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące szesnastego roku w Wielkiej Brytanii dochodzi do referendum. Do referendum, które powoduje, że Wielka Brytania występuje w dwa tysiące dwudziestym roku z Unii Europejskiej. Taka jest taka, można powiedzieć, skrócona historia Unii Europejskiej, ponieważ gdyby chcieć mówić o tej Unii Europejskiej tak dokładnie, o tych wszystkich traktatach, to naprawdę bardzo długa seria by się musiała tu pojawić. Może kiedyś się pojawi. A na dzisiaj dziękuję. Zapraszam na inne materiały. Zapraszam do udostępnienia, opublikowania, wrzucenia na swoje media społecznościowe. Jeśli chcesz, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, spójrz na inne materiały, spójrz na linki zamieszczone w opisie, tam są odnośniki do moich pozostałych kanałów. Tematyka inna, ale może coś kogoś zaciekawi. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.